Przed nami piękne stanowisko wiązówki błotnej. Jak widać, jest to roślina wysoka, dorasta do półtora metra, do około dwóch metrów, jeżeli ma bardzo dogodne warunki. Zbieramy z niej te piękne, białe, puszyste kwiaty. W okresie jesiennym można wyko- wykopać kłącze. Rośnie gdzieś przy rowach, w starych, na starych łąkach, ugorach, gdzie dosyć długo jest nieuprawiane. Tutaj mamy przykład już wiązówki, która już niestety przekwita i tylko z tego egzemplarza na przykład będą się nadawały te fragmenciki dwa malutkie do zebrania, a to resztę to niestety już są nasiona. Ewentualnie można wziąć do domu i sobie gdzieś tam wysuszyć i zasiać u siebie w ogrodzie, jeżeli ma się odpowiednie miejsca. Zbieramy te kwiaty i jak te kwiaty ususzymy, to możemy z tych kwiatów zrobić sobie napary. Napary suszymy, napary stosujemy do kuracji w czasie grypy przeciwgorączkowych, do kuracji, gdy bolą nas stawy, do kuracji związanych z wszystkimi stanami, gdy nas coś boli. Napar jest bardzo dobry. Możemy zrobić też nalewkę. Zalewamy wysuszone kwiaty siedemdziesięcioprocentowym alkoholem i yy, trzymamy to w cieple, robimy nalewkę i potem tą nalewkę możemy albo spożywać, yy, oczywiście yy, w małych ilościach, albo możemy tą nalewką alkoholową smarować stawy na przykład, które nas bolą. Naparem można sobie również przecierać twarz, gdy mamy jakieś problemy trądzikowe. Więc zioło bardzo ładne z wyglądu, ale i też bardzo dobre dla nas. Zapach ma, ma miodowo taki migdałowy. Niektórzy mówią, że podobny do wanilii. Tyle już nazbierałam. Tam pod spodem mam też troszkę innych ziół, ale o tak mniej więcej takie piękne kwiaty, jeszcze nie takie już przekwitnięte, nadają się do zbioru. Jest też znany taki napój, że zasuszone kwiaty wiązówki zalewamy ciepłym mlekiem i popijamy to właśnie w trakcie różnych chorób grypopodobnych. Bardzo dobre zioło, działa przeciwbólowo, tak jak mówiłam, pięknie pachnie, można nim aromatyzować jakieś nalewki, Będą wtedy miały piękny, migdałowy, miodowy zapach i smak jednocześnie. Pozdrawiam Was. Do zobaczenia. Nie wiem, czy to jest dobrze.